E, G, Ś.
Igła tańcuje.
Wyraziste, smaczne, naprawdę dobre. Ciekawe, jak oni to robią. Wszystko jak trzeba.
Uczciwe, smaczne piwo. Warzone bez dodawania enzymów. Wojak. Uczciwie warzony.
Kupuj teraz w Neonet. Laptop HP, dwurdzeniowy procesor Intel, dysk 500 giga, najnowszy Windows 8, pamięć RAM 4 giga, w ultra wydajnej cenie 1299 zł. Neonet.
Aż iskry lecą. Zaraz irysy.
Moja córeczka, tak samo jak my, uwielbia naturę. Delikatną woń kwiatów, ich naturalną świeżość. Teraz dzięki wyjątkowym zapachom nowego Silana Pure and Natural możemy cieszyć się naturą także w domu. Ciesz się długotrwałą świeżością dzięki wyjątkowym zapachom prosto z natury. Nowy Silan Pure and Natural.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Spokojnie. Kiedy znów się zdenerwujesz, sięgnij po Valerin Max. Naturalny lek uspokajający z największą dawką kozłka. Valerin Max szybko przywróci Ci równowagę. Valerin Max. Maksymalnie szybki spokój.
Równowaga w przyrodzie to podstawa. Jednak nie zawsze udaje się ją utrzymać. Szczęśliwi ci, którzy mają ją w naturze.
Żubr. Wyważony z natury.
Z Bioilem zetknęłam się po raz pierwszy, kiedy szukałam czegoś na moją bliznę. Potem wypróbowałam go również na rozstępy i odkąd zaczęłam go używać, mam wszystko, czego potrzebuję.
Prawdopodobnie lepiej być nie może.
A może, może.
Teraz Carlsberg za 3 zł i kurczak KFC. Prawdopodobnie najlepsze spotkanie smaków. So good.
Już jest nowa, odmieniona Oliwia. Nowoczesna, piękna i bliżej Ciebie. Moda i uroda dla każdej z nas. Hity jesieni, światowe trendy w rozsądnych cenach i sukienki, które wyszczuplają. Proste sposoby na gęste włosy i błyskawiczne makijaże tylko trzema kosmetykami. Jeszcze więcej prostych przepisów. Super pomysły na kolację z sezonowymi warzywami. 7 łatwych przepisów na domowy chleb. Życiowe porady ważne dla Ciebie i rodziny. 5 typów mężczyzn, których należy unikać. Jak nie przenosić stresu z pracy do domu. Nowa Oliwia teraz bliżej Ciebie w supercenie tylko 2,50.
Dobry wieczór. Dzisiaj obejrzymy wczorajszy mecz, który zakończył się niespodziewanym wynikiem 2-1 dla gospodarzy. Jak już wiemy z gazet, pierwszy gol padnie w 17 minucie meczu, a już w 18 gospodarze wyrównają. Dobrej zabawy. Aha. Zwycięski gol padnie w 94 minucie.
Lepiej przeżyj to na żywo. Najlepsza piłka w Canal Plus. Mistrzowskie drużyny i najwięksi piłkarze. Cała Liga Mistrzów i Liga Europejska UEFA. Gwiazdy Ligi Angielskiej, Hiszpańskiej, Francuskiej oraz wszystkie mecze T-Mobile Ekstraklasy. Canal Plus. Zamów w NC Plus.
Vlad and Niki.
Cześć wszystkim! Dzisiaj jedziemy